Witam w naszej dzisiejszej rozmowie. Kiedy myślimy o bezpieczeństwie pożarowym, e, często pierwsze, co nam przychodzi do głowy, to jak długo budynek, no wiesz, wytrzyma ogień.
Tak, ta słynna odporność ogniowa, prawda? Ile minut ściana powstrzyma płomienie?
Dokładnie. Ale co jeśli ten klucz do bezpieczeństwa, przynajmniej w tych pierwszych, e, krytycznych momentach, leży gdzie indziej? Co się dzieje na samym początku?
Właśnie gdy płomień dopiero, powiedzmy, dotyka materiału.
Tak. Tym się dziś zajmiemy. Reakcją materiałów na ogień. Mamy informacje o dwóch produktach, Antivlam i Hydroflam P pięć. Spróbujemy zrozumieć, jak świadomy wybór takich materiałów wpływa na pożar, zanim on się na dobre rozkręci.
To jest, wiesz, niezwykle trafne podejście, bo odporność ogniowa to faktycznie o tym czasie na ewakuację, gdy już, no, pali się na dobre, konstrukcja walczy.
A reakcja na ogień?
A reakcja na ogień to jest to, co dzieje się znacznie wcześniej. Czy mały płomek, na przykład od zwarcia, czy niedopałka, w ogóle przerodzi się w coś groźnego. Jak szybko ten ogień się rozprzestrzeni.
I chyba dym, prawda? Zawsze się mówi o dymie.
Oczywiście, ile toksycznego dymu powstanie w tych pierwszych kluczowych sekundach, minutach. Dym często jest niestety bardziej zabójczy niż sam ogień. I te właściwości opisane właśnie w klasyfikacji reakcji na ogień no, mogą dać ludziom bezcenne sekundy, albo nawet zdusić pożar w zarodku.
Dlatego warto się temu przyjrzeć. Dobra, to zacznijmy od tej pierwszej płyty Antivlam. Z tego, co czytałem, to jest płyta drewnopochodna.
Tak, czyli z przetworzonych elementów drewna, wiórów, włókien sprasowanych razem ze specjalnymi e, dodatkami uniepalniającymi.
Ściany, sufity, jakieś zabudowy wewnętrzne. Okej, rozpakujmy to. Co jest jej kluczową cechą? Podają klasę B S jeden D zero. Brzmi trochę jak szyfr.
Ha, no brzmi, ale ten szyfr to jest właśnie sedno jej właściwości. Rozszyfrujmy go. Litera B to jedna z najwyższych klas dla materiałów palnych.
Czyli? Co to znaczy w praktyce?
W praktyce oznacza, że materiał ma bardzo ograniczony udział w pożarze, bardzo trudno go zapalić, a jak już, to nie podtrzymuje płomienia, nie przyczynia się znacząco do jego rozprzestrzeniania. Można powiedzieć, że mówi ogniowi nie, dziękuję.
Okej. Czyli sam w sobie nie staje się łatwym paliwem. To już brzmi nieźle. A co z tym S jeden? Mówiłaś o dymie.
Dokładnie. Parametr S to emisja dymu, z angielskiego smoke. S jeden oznacza minimalną emisję dymu. To jest niezwykle ważne. W pożarze widoczność spada, prawda? A toksyczny dym utrudnia oddychanie, orientację. Im mniej dymu, tym większe szanse na szybką, bezpieczną ewakuację. S jeden to najlepsza możliwa klasa pod tym względem, no, zaraz po materiałach zupełnie niepalnych klasy A.
No rozumiem. Minimalny dym to lepsza widoczność, łatwiejsza ucieczka, mniej trucizny w powietrzu. Dobra, a ostatni element, D zero. Coś o kroplach.
Zgadza się. D odnosi się do płonących kropel lub cząstek dripping. D zero oznacza brak tych płonących kropel.
I dlaczego to takie ważne?
Wyobraź sobie płonący sufit. Jeśli materiał topi się i kapie płonącymi kroplami, no to może zapalić wszystko poniżej, wykładzinę, meble, ludzi.
O rany, jasne.
Klasa D zero po prostu eliminuje to ryzyko. Ogień nie kapie w dół, nie przenosi się w ten sposób, nie tworzy nowych ognisk.
Okej, czyli podsumowując Antivlam. B trudno zapalić, nie rozprzestrzenia, S jeden minimalny dym, D zero nie kapie ogniem. To brzmi jak idealne rozwiązanie do wnętrz, szczególnie tam, gdzie ludzie muszą się szybko ewakuować.
Właśnie. I co ciekawe, to połączenie tych cech sprawia, że Antivlam jest idealny tam, gdzie no, priorytetem jest bezpieczeństwo ludzi w tej pierwszej fazie, a jednocześnie liczy się estetyka.
Czyli gdzie konkretnie?
Mówimy o korytarzach, drogach ewakuacyjnych, klatkach schodowych, miejscach, które muszą być przejezdne jak najdłużej, ale też biura, szkoły, szpitale, jako element sufitów podwieszanych albo jakieś estetyczne panele ścienne. Antivlam działa trochę jak taka tarcza na powierzchni. Spowalnia rozwój pożaru, daje czas.
Ale źródła wyraźnie mówią, i to ważne, że Antivlam nie jest płytą konstrukcyjną. Co to dokładnie znaczy?
To znaczy, że jej głównym zadaniem nie jest przenoszenie obciążeń, wiesz, ciężaru stropu czy dachu. Jest materiałem poszyciowym, wykończeniowym.
Czyli chroni powierzchnię, ogranicza ogień i dym.
Tak, działa na pierwszej linii, ale nie jest częścią szkieletu budynku. I to rozróżnienie jest kluczowe, bo prowadzi nas do drugiego produktu.
No właśnie, przejdźmy do Hydroflam P pięć. Tutaj, jak czytam, sytuacja jest inna, bo to jest płyta konstrukcyjna.
Dokładnie.
Czyli musi nie tylko radzić sobie z ogniem, ale też, no, dźwigać ciężar, mieć odpowiednią wytrzymałość. Jak wygląda jej klasyfikacja?
B S dwa D zero.
I tu od razu zauważmy. Podobieństwa i różnice. Nadal mamy klasę B. Bardzo ograniczony udział w pożarze. Super sprawa.
Czyli nadal trudno zapalić, nie rozprzestrzenia płomieni.
Tak. Mamy też D zero. Brak płonących kropel. Też bardzo ważne. Ale kluczowa zmiana jest przy parametrze S. Mamy tu S dwa,
Chwila. B S dwa D zero, czyli nadal świetne właściwości co do samego ognia i kropli, ale godzimy się na więcej dymu niż w antyflamie.
który miał S jeden. To brzmi trochę, no nie wiem, jak krok wstecz. Mówiliśmy, jak ważny jest minimalny dym. Dlaczego mielibyśmy akceptować potencjalnie gorszą widoczność?
I to jest właśnie ten kluczowy, można powiedzieć, dylemat inżynierski. Dlaczego S dwa? Odpowiedź tkwi w jej podstawowej funkcji.
Hydroflam P pięć to płyta nośna, konstrukcyjna.
A, okej.
Jej zadaniem jest nie tylko spowalniać ogień, ale przede wszystkim, i to jest jej priorytet, zachować swoją nośność, swoją sztywność, integralność strukturalną w warunkach pożaru przez określony czas.
Gdzie się ją stosuje?
W podłogach, stropach, ścianach konstrukcyjnych, antresolach, podestach technicznych. Wszędzie tam, gdzie płyta musi przenosić obciążenia.
Czyli mówisz, że żeby płyta mogła jednocześnie dźwigać budynek i ograniczać ogień, trzeba było pójść na jakiś kompromis. Właśnie w kwestii dymu?
Dokładnie tak. To jest kompromis technologiczny, aby uzyskać odpowiednie właściwości mechaniczne, nośność, które są kluczowe dla stabilności konstrukcji w pożarze. Skład chemiczny, struktura płyty muszą być troszkę inne niż w płycie czysto wykończeniowej, jak Antivlam.
I te zmiany powodują więcej dymu.
Mogą prowadzić do nieco większej emisji dymu w tej początkowej fazie, stąd klasa S dwa zamiast S jeden. Trzeba podkreślić, że S dwa nadal oznacza ograniczoną emisję dymu. To jest poziom akceptowalny według norm, ale ilościowo jest go po prostu więcej niż przy S jeden.
Okej, teraz łapię. To nie jest krok wstecz, tylko inne priorytety. Przy Hydroflam P pięć najważniejsze jest, żeby konstrukcja stała stabilnie jak najdłużej, nawet jeśli oznacza to trochę więcej dymu.
Precyzyjnie. Dłużej stojący budynek to też więcej czasu na ewakuację i dla ratowników.
No tak.
Akceptujemy nieco więcej dymu w zamian za utrzymanie integralności strukturalnej. To pozwala konstrukcji dłużej opierać się ogniowi. Dlatego Hydroflam P pięć jest tak ceniony w konstrukcjach szkieletowych, drewnianych, prefabrykowanych, tam gdzie płyta jest jednocześnie elementem nośnym i musi spełniać wymagania P P O Ż.
To pokazuje, że nie ma jednego najlepszego materiału na wszystko.
Oczywiście, że nie. Wybór zależy od funkcji, jaką dany element ma pełnić i jakie ryzyka chcemy minimalizować.
Aha, czyli tu jest, jak to mówią, pies pogrzebany. Antivlam i Hydroflam P pięć, oba od Unilin. To nie są konkurenci, to raczej partnerzy w budowaniu systemu bezpieczeństwa.
Dokładnie, to jest podejście systemowe.
Jedna płyta, Antivlam, chroni powierzchnię, drogi ewakuacyjne, minimalizuje dym tam, gdzie się poruszamy. A druga, Hydroflam P pięć, dba o kręgosłup budynku, żeby stał stabilnie. To całkowicie zmienia perspektywę.
Oczywiście. Można sobie wyobrazić scenariusz. Korytarz ewakuacyjny, ściany i sufit wykończone antiflamem B sto jeden D zero. Minimalne zadymienie, brak rozprzestrzeniania po powierzchniach. A strop nad tym korytarzem, który musi coś dźwigać.
Jest z hydroflamu P pięć, B sto dwa D zero.
Gwarantuje stabilność.
Tak jest. Razem tworzą bardziej kompleksowe, logiczne zabezpieczenie, dopasowane do funkcji.
To pokazuje, jak ważny jest świadomy dobór materiałów. Nie wystarczy spojrzeć na jedną cechę. I tu dochodzimy do kolejnej sprawy z materiałów wsparcia technicznego. Ta złożoność, te niuanse S jeden, S dwa, B, D zero, to może być trudne.
Zdecydowanie. I właśnie dlatego źródła podkreślają rolę dostępnego w Polsce wsparcia. Wymieniają tu na przykład serwis niepalny kropka p l czy firmy jak KOLORYT Częstochowa, które współpracują z producentem. I co ważne, podkreślono, że to nie są tylko dystrybutorzy.
Tylko co?
Oferują coś więcej – partnerstwo projektowe i techniczne.
Czyli nie chodzi tylko o sprzedaż płyty na metry, ale o pomoc w zrozumieniu, która płyta Antivlam czy Hydroflam, czy może inna, jest najlepsza do danego projektu. Pomoc w przebrnięciu przez te klasy, wymagania.
Właśnie o to chodzi. W kontekście coraz bardziej, no, skomplikowanych przepisów, jak warunki techniczne, takie doradztwo jest bezcenne. Architekt, projektant, wykonawca nie zostaje sam z tymi tabelkami, kodami.
Może skonsultować projekt?
Może skonsultować, uzyskać pomoc w doborze rozwiązania, które będzie skuteczne i zgodne z przepisami. To buduje pewność, że zastosowane rozwiązanie faktycznie podniesie bezpieczeństwo, a nie będzie tylko jakimś tam formalnym spełnieniem wymagań na papierze. To jest kluczowe przy materiałach o tak specjalistycznych właściwościach.
Zatem co z tego wszystkiego y, wynika? Po tej rozmowie mam taki obraz, że reakcja materiału na ogień, te kody P S jeden D zero, P S dwa D zero, to nie jest jakiś nudny detal w specyfikacji?
Absolutnie nie.
To fundamentalny element świadomego projektowania bezpiecznych przestrzeni. Decyzja, która może zaważyć na tym, jak potoczą się te pierwsze minuty pożaru.
To jest ta pierwsza, często niedoceniana linia obrony. Zanim zadziałają czujki, tryskacze, zanim przyjedzie straż, to właśnie właściwości materiałów decydują, jak szybko sytuacja wymknie się spod kontroli.
Czy mały płomień urośnie? Czy drogi ewakuacyjne będą wolne od dymu i tych kropel?
Właśnie.
I mamy tu dzisiaj konkretne przykłady od Unilin. Z jednej strony Antivlam B S jeden D zero, taka tarcza dla wnętrz, mistrz minimalizacji dymu, blokowania zapłonu. Idealny do wykończeń, zwłaszcza na drogach ewakuacyjnych, w miejscach publicznych.
Gdzie liczy się każda sekunda i widoczność. A z drugiej strony Hydroflam P pięć B S dwa D zero, strażnik konstrukcji. Też ogranicza ogień B i nie kapie D zero, ale jego głównym zadaniem jest utrzymać stabilność budynku. Nawet jeśli oznacza to ciut więcej dymu S dwa.
Niezastąpiony w elementach nośnych.
Razem mogą tworzyć i pewnie często tworzą spójny, przemyślany system bezpieczeństwa. Nie tylko skuteczny, ale też estetyczny, funkcjonalny, pasujący do nowoczesnego budownictwa. Świadomy wybór zaczyna się więc od zrozumienia tych klasyfikacji i funkcji materiału.
Podsumowując, kluczem jest zrozumienie, co oznaczają te symbole B, S jeden, S dwa, D zero i jak je powiązać z konkretnym miejscem, funkcją w budynku. Czy potrzebujemy ochrony powierzchni i mało dymu, czy stabilności konstrukcji? Odpowiedź prowadzi do wyboru Antivlam czy Hydroflam P pięć. To decyzje, które realnie wpływają na bezpieczeństwo. A na koniec może warto postawić pytanie, które wykracza trochę poza dzisiejsze materiały.
Co masz na myśli? Jakaś szersza perspektywa?
Tak, czy przyszłość materiałów budowlanych nie będzie dążyć do zacierania tego kompromisu, które widzieliśmy przy hydroflamie? Wyobraźmy sobie materiały konstrukcyjne nowej generacji.
Jakie?
Takie, które oferują jednocześnie klasę B, minimalną emisję dymu S jeden, brak kropel, D zero oraz doskonałe, może nawet lepsze niż dziś, właściwości nośne i stabilność. Czy jakieś zaawansowane kompozyty, nanotechnologia, nowe modyfikacje materiałów drewnopochodnych pozwolą nam projektować budynki superbezpieczne pod każdym względem, bez konieczności wybierania co ważniejsze.
Czyli era materiałów idealnych ogniowo.
Coś w tym stylu. Czy jesteśmy na progu takiej ery, która zrewolucjonizuje myślenie o projektowaniu bezpieczeństwa od podstaw? To jest pytanie, które myślę warto pozostawić do przemyślenia.